Średniowieczny mistyk niemiecki Eckhart, zwany mistrzem, powiadał, że ludzie bardziej powinni się zastanawiać nad tym, jak żyć, jak być, niż co robić. To jest ważne, ponieważ mówi, że kiedy będziesz święty, także takie będą twoje uczynki. Kiedy ty jesteś dobry, dobre będą twoje uczynki. W dzisiejszej Ewangelii mamy krótki opis tego, jak Pan Jezus posyła 72 po to, aby szli i głosili Jego Ewangelię. I daje im bardzo krótki, instruktażowy wykład, co mają robić. Ale de facto istotą ich przesłania jest to, co było przed tą instrukcją, czyli ich bycie z Jezusem, ich życie z Jezusem, bliskość z Jezusem. Często myślimy, że potrzebujemy bardzo wiele różnych metod ewangelizacyjnych, sposobów, kruczków, różnego rodzaju sztuczek, a tak naprawdę wystarczy przede wszystkim zaprzyjaźnić się z Chrystusem i tak jak tych 72 wyjść i Jego metodą, prostą metodą głosić ludziom Ewangelię.